Siemanko, a dzisiaj wracamy do serii ASG do danej kwoty, a dzisiaj będziemy robić kwotę do 700-800 zł. Oczywiście przypominam, że 800 zł to nie jest tylko sama replika, tylko wszystko, co będzie nam potrzebne do strzelania i do ochrony. Przynajmniej tej takiej najbardziej podstawowej. Nie mówię tutaj już o hełmie, kamizelce i tak dalej, i tak dalej. Bo to jest taki budżet, że raczej będziemy operować przy tych najtańszych replikach, choć niekoniecznie. Zaczniemy oczywiście od najniższej półki, jeżeli chodzi o repliki, bo już tutaj nie będziemy mówić o zabawkowych replikach czy o strzelbach, tylko już o elektrykach. I na przykład mamy już takie dwie repliczki, troszkę zapomniane w ostatnim czasie, ale nadal aktualne, czyli repliki firmy SPARTAC.
Co?
Co?
Co? Co?
Tak, są to repliki SPARTAC, ponieważ przypominam, że musimy się ze wszystkim wyrobić w okolice 700-800 zł. Więc taki SPARTAC jak najbardziej będzie tutaj całkiem niezłą propozycją. Jeżeli wymienicie sobie sprężynę, która jest tutaj zamontowana stokowo, to będziecie mieć taką no, dobrą cekubówkę na sam początek, jeśli nie macie budżetu na przykład na repliki firmy G&G. I mamy do dyspozycji właśnie M4 i takiego oto kałaszka. Od razu też i z szynami RIS, żebyście mogli sobie jakiś kolimator założyć, jeśli kiedyś byście na przykład sobie dozbierali. A warto. Są to repliki z plastikowym body i to takim no dosyć mocno plastikowym, więc jeśli ktoś liczył na jakość pokroju G&G, to również tego tutaj nie będzie, ale ma metalowy gearbox. Mamy właśnie tutaj okolice 400 FPS-ów, więc jeżeli nawet nie na strzelanki, to do zwykłego strzelania do celu też będzie to super propozycja. Jeśli planujecie kupić tą replikę i w przyszłości tuning, to raczej bym sobie już odpuścił ten temat, ponieważ to jest replika, która jest ok na sam początek i taka jaka jest. Ewentualnie wymiana sprężyny na mniej FPS-ów do C-Kuba też jest ok, ale jeśli planujecie tutaj jakieś większe przeróbki w samym układzie gearboxa, to lepiej już sobie jest odpuścić i zainwestować w coś, co jest bardziej podatne na przeróbki albo ewentualnie mniej rzeczy potrzebuje na start do zmiany. I co oprócz tego możemy zaproponować? Mamy też jeszcze tutaj oczywiście M4 od firmy Specna Arms. Jest to seria Core, czyli też ta najniższa. Jest to najtańszy model w serii. Jako chyba jedyny Core mieści się jeszcze poniżej 500 zł za samą replikę. I tutaj w zestawie, a nie, tutaj już mamy jednak high cap. Nie wiem, czy kiedykolwiek były mid cap, już nie pamiętam tego akurat za dobrze. Ale mamy tutaj całkiem niezłą komorę hop-up, jak na tak tanią replikę i obudowa już też jest z dużo lepszego tworzywa. Tak, mamy tutaj rotacyjną komorę hop-up, co jest naprawdę na duży plus. Ewentualnie, jeśli mówimy o jakichś innych replikach, to jeszcze mamy propozycję takiego kałaszka od firmy CYMA, czyli już legendarna legenda wśród ASG. I mamy też właśnie wersję z szyną RIS i już jest częściowo metalowa obudowa, co też może dla kogoś mieć znaczenie. I tutaj tak naprawdę z tych wszystkich replik chyba najmniej trzeba będzie przerabiać na samym początku. I mi osobiście chyba z tych wszystkich replik akurat tutaj najbardziej się ta będzie podobała. A i jeszcze mamy boczne szyny RIS, jakbyście chcieli latarkę sobie kiedyś zamontować. No ale replika to nie jest wszystko, bo jeszcze trzeba oczywiście przede wszystkim zadbać o ochronę. O, tutaj mamy całkiem dużo tego wszystkiego. I tak, mamy maski. Mamy taką zwykłą siatkową, najbardziej tradycyjną i najtańszą, jaką tylko można było wybrać. Jej wada polega tylko na tym, że trudniej może być się składać do kolby. Chociaż nie każdy to zauważa, a czasami niektórzy nawet nie składają do kolby, tylko strzelają po kulkach, także sami zadecydujecie, co wolicie, bo jest jeszcze opcja z miękkimi bokami, to jest Stalker Evo. I możecie wtedy idealnie składać się do kolby bez obaw, że będzie coś Was blokowało. No ale oprócz maski są jeszcze okulary i gogle, co jest w sumie nawet chyba z tego wszystkiego najważniejsze z tych wszystkich zakupów. I mamy tak, mamy Z tych tutaj okularów mamy takie Pyrameksy. One mają normy balistyczne i tak dalej, więc będą naprawdę fajną propozycją i one są właśnie chyba z tych wszystkich tutaj najtańsze, bo kosztują poniżej 40 zł. Ale jeżeli na przykład Wam nie pasują z jakiegoś powodu, możecie sobie zakupić jeszcze Uvexy, model Feos, chyba też jeden z najbardziej już znanych modeli, zaraz po Evo. Ewentualnie, jeżeli chcecie kupić sobie gogle, to możecie na przykład sobie zakupić gogle, oczywiście dla okularników przy okazji, czyli ultrasoniki, dzięki którym będziecie też ochronieni, mając na sobie okulary korekcyjne. A jeśli przeszkadza Wam wygląd płetwonurka, to oczywiście macie tradycyjnie astrospeki, również od firmy Uvex i to zapewni Wam już oczywiście ochronę oczu. I jeszcze przy tym możecie sobie zakupić oczywiście jakieś zasilanie do tych replik. Oczywiście repliki, które pokazałem, nie nadają się do używania akumulatorów 11.1. Jeżeli taki akumulator sobie założycie, to tylko i wyłącznie na własną odpowiedzialność. My zalecamy, oprócz oczywiście kupienia ładowarki mikroprocesorowej, zakup akumulatorów typu LiPo. To jest model taki dwudzielny, dwuczęściowy od firmy Nitro, 2000 mAh, który będzie idealny właśnie do M4, które pokazywałem. Ale jeśli potrzebujecie do kałacha, no to można wybrać coś takiego. Akumulator do M4 jest troszeczkę droższy, ale no takiego raczej nie włożycie do kolby. A przynajmniej tak mi się wydaje.
Jest możliwe.
No i dobra, mamy już gotowy zestaw do repliki elektrycznej w postaci samej repliki, akumulatora, ładowarki, okulary, maska. No ale jeszcze potrzebna jest nam amunicja. Te repliki mają FPS-y, przynajmniej stokowo, rzędu 380-400 FPS-ów, więc raczej obstawiam, że nikt z Was nie będzie korzystać z kulek 0,20, ponieważ będą zdecydowanie za lekkie. 0,25 raczej też będą za lekkie, więc co najmniej bym proponował 0,28. I tutaj mam dla Was dosyć ciekawą propozycję. Mamy mianowicie kulki firmy Guarder. Są to też już dosyć popularne już od dawien dawna kulki, które też całkiem nieźle sprawują się nawet w precyzyjnych lufach. Spoko one latają i 0,28 grama, no to już też nie będą Wam jakoś strasznie skręcały gdzieś na boki. Oczywiście ktoś może też spróbować sobie z kulkami 0,30, ale powiedzmy, że tak, żeby zmieścić się w budżecie, o którym dzisiaj mówimy, no to na przykład mogę zaproponować właśnie takie oto Guardery.
I teraz jeszcze oprócz tego niektórzy na przykład nie potrzebują od razu iść na strzelankę, wolą sobie popykać na przykład na działce, w ogródku albo coś w tym rodzaju. Ok. Więc teraz przejdziemy sobie właśnie do replik gazowych, dokładnie właśnie do replik pistoletów gazowych. Zakładam, że na początku każdy marzy sobie na przykład o replice z blowbackiem. A najlepiej to jeszcze, żeby była metalowa, bo przecież plastik to się zaraz połamie. Co jest oczywiście tak nie do końca prawdą. Nieważne, dobra. Jeżeli na przykład chcecie pójść dużo niżej niż budżet, tak właśnie 700-800 zł, to możecie na przykład sobie zakupić taką replikę od firmy WE. Jest to oczywiście beretka. Ciekawe dlaczego beretka, nieważne.
Baby, I love you very much.
Beretka i oczywiście do strzelania z niej przydadzą Wam się kulki i myślę, że 0,28 jak najbardziej też będą tutaj całkiem spoko. Co prawda replika ma okolice 300 FPS-ów, ale ja osobiście używam 28 do swoich klamek. Oprócz tego oczywiście będzie potrzebne Wam smarowanie, bo jeśli nie będziecie smarować, to będzie Wam się kiepsko strzelać, a na pewno za długo się nie pocieszycie taką repliką. A jeszcze oprócz tego, żeby strzelać, potrzebujecie zasilania. Jak potrzebowaliście do karabinu, których już pokazywałem, to tutaj potrzebujecie gazu. I jeśli sobie zasilicie gazem taką replikę, to będzie Wam właśnie fajnie skakał zamek, jeśli to tak można ująć. A oprócz tego będzie mógł strzelać kulkami, bo jak już wiecie, w tym filmie bez gazu nie da się strzelać.
Laserkami, dawaj śrut, zaraz mi się skończy amunicja!
I taka będzie właśnie fajna zabawa, ale oczywiście jeśli masz wyższy budżet i chciałbyś coś, co na przykład ma ciekawy wygląd, niekoniecznie musi być repliką jakiejś realnej broni, plus jeszcze jest oszczędny w używaniu gazu, to zaproponuję Wam taką fajną piranię. Do tego ta wersja ma jeszcze szynę RIS, dzięki której będziecie mogli zamontować sobie kolimator. Ewentualnie jak jesteście bardziej szaleni i chcielibyście pokazać, że jesteście inni niż wszyscy, to możecie sobie załadować też lunetę. Chociaż nie wiem, jaka luneta by tutaj pasowała.
Ale można. I taka pirania też jak najbardziej będzie bardzo spoko. Oprócz tej piranii jeszcze możecie pójść w ogóle dalej i pójść sobie na przykład w repliki TOKYO Marui, czyli już chyba najwyższy albo prawie najwyższy poziom, jeżeli chodzi o repliki ASG, na pewno jeżeli chodzi o pistolety. Co prawda będziecie mieć obudowę z tworzywa, ale ja mam już od wielu lat beretkę od TOKYO Marui i jak na razie ani razu mi się nie połamała, mimo że już parę twardych lądowań zaliczyła. Oczywiście MK23, moje ukochane, które mam nadzieję kiedyś mieć, które nie dość, że właśnie kozacko wygląda, ma jeszcze dodatkowe akcesoria w postaci latarki i tłumika, który nie jest tylko tłumikiem z wyglądu, ale też rzeczywiście realnie trochę tłumi tą replikę i jest cichsza. I w razie czego, jeśli wyposażycie się już i w główną replikę, to będzie to naprawdę super opcja jako replika boczna. Zwłaszcza jeśli będziecie snajperem, bo jakoś tak mi się kojarzy ze snajperstwem. Ciekawe czemu. Także to by było chyba na tyle. To są zestawy, z którymi możecie spokojnie zmieścić się w właśnie budżecie mniej więcej 700-800 zł. Oczywiście ktoś napisze, że można za 800 zł już kupić replikę G&G. Tylko że za 800 zł, jak kupimy replikę G&G, nie kupimy akumulatora, kulek i tak dalej. A to chodziło, żeby sztywno zmieścić się w tym budżecie. Jak będziemy przy budżecie 1000-1200 zł, to już na pewno pojawi się replika G&G i nie tylko. Pamiętajcie o tym, żeby kliknąć w lajka pod tym filmem, oprócz tego, żeby jeszcze zasubskrybować kanał, ale oprócz subskrypcji potrzebny Wam jeszcze będzie dzwoneczek. A dzwoneczek będzie Wam po to, żebyście zawsze wiedzieli o tym, że pokazujemy jakiś nowy odcinek i przybyli na premierę. A ja zawsze na Was czekam na premierze na czacie na żywo. I to by było na tyle. Piszcie w komentarzach, co myślicie o tego typu serii. Ewentualnie jeśli macie jakieś ciekawe pytania, z których można by było zrobić odcinek, to także je zamieśćcie w komentarzach. I do usłyszenia w kolejnym odcinku. A 800 zł to sporo pieniędzy.
Po więcej szczegółów i ceny zapraszamy na naszą stronę internetową, a także wbijajcie do nas na Facebook i Instagram i subskrybujcie nasz kanał, żeby nie ominęły Was żadne nowości.